Witajcie, tu ja Żaneta. W dzisiejszym odcinku nagrywałam ogromny haul zakupowy z Shein. Przyszła mi tutaj taka ogromna paczka i jeszcze do tego tutaj taka mała, ale za chwilę do tego przejdziemy. I oczywiście bardzo dziękuję Shein, że wysłaliście mi te rzeczy za darmo, naprawdę jestem bardzo wdzięczna. Tutaj macie kod rabatowy, jeśli chcielibyście coś na Shein e, zamówić taniej. Na początku chciałam otworzyć tą tutaj paczkę, a dopiero później ten karton, więc e, za chwilę otworzymy to pudełko. Dobra, więc na początku zobaczę to. Ja w ogóle tego sobie nie wybrałam, tylko y, oni mi to wysłali, nie wiem, co to jest. Y, I nie wiem, co jest w środku, nie sprawdzałam, tylko moja mama mi to wypakowała. I mamy takie fajne, czerwone pudełko i teraz zobaczymy, co jest w środku. A więc tak, to jest taki jakby mister Box, czy coś takiego. Dobra, więc tutaj mamy taką czerwoną czapkę, nie wiem, czy będę w niej chodzić, chociaż w sumie taka ładna, świąteczna, wiecie, o co chodzi. Tutaj następna rzecz, nie wiem, co to jest, za chwilę to wypakuję. Myślałam na początku, że to jest czekolada, ale to jest yy, chyba paletka. Tak, to jest paletka, wygląda ona tak, ma bardzo ładne tutaj kolory. Możecie tutaj zobaczyć i tutaj jedno się trochę rozwaliło. Bardzo ładna paletka, polecam. Teraz następna rzecz. Tutaj mamy coś takiego, za chwilę to wypakuję. Aha, dobra, tutaj jest taka, ym, nie wiem, jak to powiedzieć, kostka do kąpieli. Taka różowa, nie wiem, czy to się nazywa kostka do kąpieli. Nieważne, taka świąteczna. Dobra, tutaj mamy kolczyki, tutaj takie, nie wiem, czy je widać, tutaj o, takie świąteczne. Choinki tu mamy, takie śnieżynki jakieś, bardzo ładne. Następnie mamy taki naszyjnik z takim reniferem. I na końcu skarpetki, tylko tutaj się przyczepiły takie bardzo fajne skarpetki. Chciałam właśnie takie ciepłe, bo wiecie, teraz będzie zimno i będzie mi zimno w stopy, a tak być nie może. I też tutaj macie taką kartkę, więc e, jeśli nie macie pomysłu, co komuś dać na święta, to takie coś to jest fajne rozwiązanie. I mamy na końcu takie coś. Dobra, więc ja już tutaj otworzyłam paczkę. Boże, zobaczcie, ile rzeczy tutaj dostałam. Bardzo dziękuję. I wszystko wysypię na podłogę. Dobra, zobaczcie, ile rzeczy, ale za chwilę wam wszystko pokażę. Dobra, więc tutaj na początku mamy takie rzęsy. Dobra, ja myślę ogólnie, że one będą o wiele za długie i nie będę w nich dobrze wyglądać. Dobra, więc tutaj mamy takie coś i to chyba będzie pościel, za chwilę zobaczymy. Dobra, więc ta pościel tutaj jest taka świąteczna. Tutaj są takie renifery, śnieżynki i z drugiej strony jest takie szare i ma tutaj takie czerwone choinki, więc bardzo ładna. I są do tego też takie poduszki identyczne. I następna rzecz. I tutaj mamy... Dobra, tutaj mamy takie coś na ścianę. Za chwilę wam pokażę. I w sumie mi się to tak średnio podoba. Nie wiem w sumie czemu to wzięłam. Wygląda tak. Trochę tak emo, nie w moim stylu, ale... ale gdzieś na pewno powieszę, bo mam, tak wiecie, puste ściany. Dobra, następna rzecz i jest tutaj taki długopis. Go nie brałam, więc wygląda on tak i ma różne kolory. I dostałam takie pudełko i tutaj nic nie ma. Myślałam, że coś tu będzie, ale to jest chyba po prostu zwykłe pudełko i ja tego nie brałam, oni mi to po prostu dali, więc bardzo dziękuję. Na przykład jak dam komuś jakiś prezent świąteczny czy coś, to na pewno mi się przyda. Dobra, następna rzecz i to jest dla mojego psa. Takie ubranko świąteczne. Zobaczcie, jakie, jakie super. Tutaj jest na łapki i na szyję i ten. I jeśli chcielibyście dla swojego psa takie coś kupić, to oczywiście są rozmiary i możecie wziąć większe albo mniejsze, więc też jest bardzo spoko. Tutaj już nie ma świątecznej rzeczy, tylko to są takie buty. Zobaczcie, jakie piękne. Yy, tutaj na takim lekkim obcasie. Bardzo mi się one podobają. I je się tutaj tak związuje, żeby one się tak trzymały na nodze. I wzięłam rozmiar trzydzieści dziewięć. Myślę, że one naprawdę będą ładnie wyglądać do jakiejś, nie wiem, czarnej spódniczki czy coś takiego. Dobra, następna rzecz. I tutaj mamy spodnie spadochronowe. I one wyglądają tak. Tutaj mają takie y, guziki i kieszenie, więc bardzo ładne i one mają tutaj takie ściągacze. Tutaj można je tak o. I jeszcze w nogawkach, tak, w nogawkach też można je wziąć, więc bardzo fajnie. Następna rzecz, czyli suszarka i mam nadzieję, że ma zimne powietrze. Ona wygląda tutaj tak, ona ma dół taki i górę można wymieniać.
Na taką, na taką lub na, lub na taką, więc to jest chyba, jeśli będę chciała mieć takie, wiecie, falowane, to takie lekko podkręcone, a te jeśli proste. Następna rzecz i tu będą spodnie Moro i nie pamiętam, żebym ich brała, bo one mi tak średnio siedzą, ale wyglądają one tak. W sumie są ładne i mają tutaj też takie ściągacze, więc będę sobie mogła tutaj tak wziąć. I jest to rozmiar S. Następna rzecz jest to tutaj taka mega duża kurtka dla mojej mamy. Nie wiem w sumie, czemu ona ją chciała, bo mi ona się trochę nie podoba. Wygląda ona... Czekajcie. Tak. No mi się ona w ogóle nie podoba. Przyczepiło się tutaj to. E, dobra, ale jaki to ma teraz rozmiar? Zobaczymy. To ma rozmiar M i nie wiem, czy moja mama będzie w takim czymś chodziła. Ale w sumie jak do czegoś fajnego dobierze, to może będzie, wiecie, wyglądała tak na bogato, ale nie wiem. Dobra, następna rzecz i tutaj też mamy pościel świąteczną, tylko że teraz czerwoną i wygląda ona tak. Tutaj jest taka szara i ma tutaj takie czerwone prezenty chyba, nie widzę do końca. Choinki, więc tak samo jak w tamtej, tylko przód ma inny. Tutaj ma takie choinki, jakąś skarpetkę, jakieś ciastko czy coś. I naprawdę polecam. To jest chyba ładniejsze od tamtego w sumie moim zdaniem. I co następne? Dobra, tutaj następna rzecz, jest to tutaj taka torebka, jest ona naprawdę ładna, bardzo mi się ona podoba. Dobra, następna rzecz i tu chyba też będą spodnie, wyglądają one tak. I jest to rozmiar S i one mają tutaj takie sznurki, bo w tamtych były, było jakoś inaczej, a tu są właśnie sznurki takie. I one z tyłu mają tutaj takie kieszenie, więc te chyba są ładniejsze od tamtych, co wcześniej pokazywałam. I mają jeszcze tutaj sznurki. Dobra, tego też nie brałam, więc nie wiem, co to jest. Ale to są chyba na choinkę takie ciastka. I jeszcze mam tutaj Takie jakieś złote nitki, więc to po prostu chyba, o, tak zakładam, żeby były takie na choinkę. Yy, więc no też jest spoko. Więc tutaj takie ciastka będę miała na choince. Zobaczcie, jak one wyglądają. I tutaj dostałam chyba po prostu takie te, więc no nie wiem, jak dam komuś prezent, to, to wezmę do pudełka i będzie się fajnie zdobiło. Dobra, zapomniałam jeszcze o tych rzeczach, więc tutaj mamy jeszcze takie łyżeczki złote i tutaj na tych łyżeczkach są takie fajne ozdoby. Tutaj na przykład jest jakaś rękawiczka, Mikołaj. Dobra, to już koniec odcinka. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. I bardzo dziękuję Shein, że wysłaliście mi te rzeczy naprawdę. I jeśli Wam się film podobał, to możecie dać łapeczkę w górę i subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Więc ja się z Wami żegnam, pa.